Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Dzisiaj będzie, słuchajcie, nowość i mam takie wrażenie, że przez najbliższe odcinki chyba będziemy mówić o nowościach, o nowościach w naszej rodzimej literaturze. Taki przynajmniej na razie mam zamysł, żeby zgłębiać to, co teraz wychodzi, chociaż chciałbym też raz na jakiś czas, może raz w miesiącu, zrobić jakąś odskocznię do klasyki. Zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie. Ale dziś będzie nowość. Dziś będzie nowość i dziś będzie książka, która pojawiła się u mnie zupełnie, zupełnie przypadkiem. Nie przedłużając już wstępu, Marta Knopik i Czarne Miasto. Słuchajcie, jak to z tą książką było? Ano było tak, że to jeden z nielicznych u mnie przypadków, kiedy kupiłem książkę dzięki reklamie kontekstowej z internetu, bo zobaczyłem okładkę, wyświetliła mi się, bardzo ładnie wyglądała. Na okładce taki krótki blurb jest, że losy śląskiej rodziny splecione niczym warkocz z tego, co realne i z tego, co magiczne, prowadzą do odkrycia tajemnicy sięgającej wiele lat wstecz. Sami przyznacie, że to może oznaczać wszystko i nic, ale w połączeniu z tą całkiem przyjemną okładką sprawiło, że no stwierdziłem, że dobrze będzie to kupić. Później, jak się zorientowałem, to polska blogosfera bardzo tak pozytywnie tę książkę przyjęła, hura optymistycznie, i trochę mnie to zdystansowało. Nie znam wydawnictwa. Wydawnictwo się pojawiło w dwa tysiące siedemnastym roku, to znaczy znam wydawnictwo, ale nic z ich książek nie czytałem. Oni raczej biografie, czy tam książki popularno-naukowe wydawali, więc trochę się w ogóle na początku obawiałem, czy to nie jakieś vanity było, ale nie, jednak nie. A już ostatecznie do tego, że warto zacząć czytanie już teraz, przekonał mnie, przekonało mnie motto wybrane przez autorkę Martę Knopik z Sándora Máraia. Niekiedy wydaje mi się, że, jest, że jestem już tylko wspomnieniem o sobie. No jak wiecie, ja uwielbiam Maraja, więc, więc stwierdziłem, że tak, trzeba zaczynać już teraz. I, i mimo wszystko nie żałuję. O tym, dlaczego nie żałuję i dlaczego mimo wszystko w recenzji. A my już przejdziemy do tego, od czego z reguły zaczynam, czyli do gatunku. Tutaj za dużych problemów nie ma, bo no, nie, da, nie ma co ukrywać, nie ma co tutaj szukać za bardzo. To jest urban fantasy. Urban fantasy, czyli, czyli fantastyka miejska w takim bezpośrednim już tłumaczeniu na, na język polski, z akcją rozgrywającą się no, we współczesnych miastach, ogólnie w miastach, tak?
Można by poszukać jeszcze takich elementów dark fantasy, czy, czy jakiejś powieści gotyckiej, no bo będziemy mieli tutaj duchy, zjawy, potwory z dawnych wierzeń, stwory z dawnych wierzeń, z mitów, z legend, no i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak mimo wszystko zdecydowanie urban fantasy, no bo przecież to miasto będzie tutaj bardzo, bardzo ważne. Dobrze, no to tyle o gatunku i przechodzimy powoli do tego, co w treści. Skoro miasto, to i jego mieszkańcy, a skoro mieszkańcy, no to ich żywoty, ich opowieści, które oni gdzieś tam sobie snują czy snuli, legendy, to co im się przydarzyło. I tu jest takie chyba bardzo ważne pytanie, bardzo ważny problem istotny dla odczytania całej tej książki, bo mamy tutaj próbę zbudowania, no właśnie czego? Czy mitologii ziem odzyskanych, no bo to o te ziemie odzyskane będzie chodziło, czy też raczej jakiegoś zbioru legend. I ja wiem, że to tak na pierwszy rzut oka może się wydawać, no co to za różnica. Moim zdaniem jednak jest. Bo jeżeli mówimy o micie, tutaj nie od rzeczy pojawia się przecież Jung, nie jako bohater, ale jest o nim dość dużo mowy i jest on ważny w tej, w tej książce. Natomiast jeżeli mówimy w ogóle o micie, no to nam się z reguły kojarzy, że na przykład jak można powiedzieć jakiś tam mit chrześcijański, bo mit się kojarzy z czymś, co jest fałszywe, co nie istnieje, co jest kłamstwem. Nie, to tak nie jest. Mit jest opowieścią objaśniającą świat. Więc trochę e, mam pewien niedosyt, bo e, mam wrażenie, że autorka przedstawia właśnie legendy związane z e, ziemiami odzyskanymi. Legendy dawne, legendy miejskie, e, połączone jakoś tam w jedną opowieść, a mi trochę zabrakło tej mitologii ziem odzyskanych, czyli takich opowieści objaśniających na przykład współczesność. No nie jest tak, że ich tam w ogóle nie ma, bo tak na przykład mamy z całą tą historią Dnia Zaćmienia, tak nie wiem, czy dobrze, dobrze to zapamiętałem, a chyba tak to się nazywa, czyli te, tego dnia bardzo ważnego dla Czarnego Miasta, kiedy waliły się kamienice, ludzkość musiała zejść do podziemia, do podziemi. To jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, więc koniec pewnej epoki. Symbol, pewien symbol końca pewnej epoki. Być może transformacji, no bo to przecież przez transformację trzeba było zamknąć kopalnię. I to był kres pewnej epoki, prawda, dla tych społeczności. Więc e, e, takich historii tutaj mi trochę zabrakło. E, z drugiej strony te legendy, które są, bo jest i legenda założycielska związana z miastem, jak już mówiłem, są te współczesne legendy miejskie, no współczesne, powiedzmy dwudziestowieczne, czyli na przykład ta opowieść o paleniu kamienic przez żołnierzy Armii Czerwonej, co nie jest oczywiście kłamstwem w żaden sposób, bo to Na południu współczesnej Polski się bardzo często zdarzało. Ale to funkcjonuje dzisiaj jako właśnie taka legenda miejska. One są bardzo ciekawe, one są bardzo interesujące, bardzo udanie złożone w, w, w jedną fabułę, ale tak jak mówię, no może zabrakło mi tutaj bardziej te, takiego przyłożenia tych legend do teraźniejszości. Ja jeszcze później będę e, o nich wspominał, bo no, tak jak mówię, one są bardzo ważne e, dla całej tej powieści, ale na razie przejdziemy do e, innych elementów Czarnego Miasta. Słuchajcie, styl. Jeżeli chodzi o styl, to mamy do czynienia z taką opowieścią, no powiedziałbym raczej powolną, ale to nie zarzut, wręcz przeciwnie, to, to akurat bardzo taka duża zaleta tej książki i z podobnym stylem, takim, gdzie jednak opisy przeważają nad dialog- dialogami. Partie opisowe zdecydowanie dominują i to plus, bo one autorce wychodzą dużo, dużo lepiej. Czasami, rzadko, ale czasami w przypadku dialogów ja miałem takie wrażenie, że no tak się nie mówi, że takiej pewnej sztuczności. Mamy tam na przykład taki moment, gdzie powiedzmy no taki element społeczny sobie dyskutuje ze sobą i oni akurat mówią w porządku, tak? To tutaj nie mam żadnych zarzutów. Natomiast kiedy ro- rozmawiają główne bohaterki, to trochę tak jakby mówiły, e, no nie wiem, bohaterki tych najsłabszych powieści Musierowicz. Mówię, to nie, nie bierzcie tego tak, że to jest jakiś bardzo duży zarzut, bo to się rzadko zdarza, że tak dialog jakąś taką sztucznością trochę, e, trochę nam poleci. Jest to rzadkie, nie przeszkadza to zupełnie w czytaniu, tym bardziej, że te partie opisowe są po prostu kapitalne, są naprawdę świetnie opisane, e, pełne epitetów i to takich bardzo dobrze dobranych, to nie jest żadna młodopolszczyzna. Zdania mają rytm, są całkiem sensownie podzielone interpunkcyjnie, czasami to nawet dość, dość zaskakujące. Są rozbudowane, nieprzekombinowane, bardzo ładnie się to czyta. To jak czasami się porównuje książki do alkoholi, takie jest powiedzenie, że są no niektóre książki, które się właśnie pije szybko i dają od razu w łeb, a inne są takie, które się właśnie pije powoli, można je smakować. Więc tak jest akurat z Czarnym Miastem. To jest taka książka, którą można tak sobie powoli czytać i ją smakować. Zwrócę uwagę jeszcze na jedną rzecz, jeżeli chodzi o sposób pisania autorki, bo tu jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawa narracja. To się w sumie nieczęsto zdarza, nawet w Czarnym Mieście to nie jest może jakoś, no nie wiem, co drugą stronę, ale zwróćcie uwagę, że tam bardzo często widać stosunek narratora do bohaterów.
Że to nie jest narrator obiektywny, tylko taki, który potrafi się czasem może rozczulić nad bohaterem, czasem nam, czytelnikowi, go ukazać w taki sposób, no, jaki on by chciał, żebyśmy go odbierali. On się nie sili na obiektywność. Przynajmniej na początku powieści miałem takie wrażenie, pod koniec może trochę mniej, ale to bardzo ciekawy zabieg. I tutaj jeszcze też na jedną rzecz zwrócę uwagę. Jeśli będziecie czytać, to zwróćcie uwagę na to, no tak, zwróćcie uwagę, powtórzenie, że praktycznie nie ma w tej książce złych bohaterów. Znaczy oni gdzieś tam są w epizodach, gdzieś tam są na drugim planie, ale tak na dobrą sprawę każdy bohater jest dobry. Zło istnieje, oczywiście jak najbardziej, ale my obserwujemy no, jedynie tych e, dobrych bohaterów i to też e, jak na opowieść właśnie o Czarnym Mieście, zaraz do tego dojdę, e, co to jest to Czarne Miasto, albo przynajmniej spróbuję się nad tym zastanowić, więc jak na opowieść o takim Czarnym Mieście, to uważam to za kapitalny zabieg. No właśnie, dlaczego to jest udany zabieg? Dlatego, że trochę brakuje mi w opowieściach o ziemiach odzyskanych pokazania ich z innej strony niż takie właśnie tutaj brudna Polska, straszliwi ludzie, jak to u pani Bator jest, że o Jezus i ten, ta ksenofobia, niechęć i tak dalej. Nie, tutaj właśnie nie. Tu jest próba poszukania piękna, yy, piękna takiego namacalnego, gdzieś ukrytego w tych zniszczonych kamienicach, w tych podziemnych miastach, tunelach, ale też piękna w ludziach, że pod, pod takim płaszczykiem no, no właśnie tych osobowości przygniecionych jakimiś tragediami, prozą życia, kryją się tak naprawdę piękni ludzie, którzy, którzy mają w sobie jakieś, jakieś pasje, mają w sobie wiele dobra, które tylko po prostu trzeba wydobyć. Jest to trochę naiwne, zgadza się, ale wobec tej ponurej, mrocznej rzeczywistości ta naiwność jakoś nie przeszkadza. No dobra, ale co to właściwie jest to Czarne Miasto? Bo tak, mamy tutaj kamienne miasto i to jest dla mnie Kamienna Góra w Polsce, bo raz, że tutaj miasto słynne z warsztatów tkackich, w opisie się pojawia Parkowa Góra, jest też w Kamiennej Górze. No i samo, sam epitet kamienne, kamienna, to jak najbardziej wskazywałby na tę Kamienną Górę. Natomiast czym jest Czarne Miasto, to tak do końca nie wiem. No tak, no są kopalnie, miasto dość stare, stary kościół Maryi Panny, te historie o, o żołnierzach Armii Czerwonej palących kamienice, tam się gdzieś ulica Rycerska pojawia.
Hmm. No właśnie, no co, no, no Nowa Ruda, Wałbrzych. Najbardziej mi chyba pasuje ten Wałbrzych. Może Legnica, ale raczej chyba nie. Ta ulica Rycerska gdzieś w centrum i tej, ten kościół Mar- Maryi Panny by tutaj jakoś, jakoś tak najbardziej pomagały w identyfikacji. No, więc ja bym się do tego, do tego Wałbrzycha skłaniał, chociaż nie wiem, może się mylę, może jeszcze o jakieś inne miasteczko chodzi. A może, a może to Czarne Miasto to jest ogólnie historia e, o tej części Śląska, no, czy tam ziemi kłodzkiej i Śląska, prawda? E, może to jest po prostu taki zlepieniec z, złożony z różnych miast. Mamy też Białe Miasto. Ja początkowo się zastanawiałem, to Białe Miasto, czy to, to nie o Warszawę chodzi, ale to zupełnie mi tam nic nie pasowało. Później się okazuje z, z tej opowieści, że to chyba jest gdzieś za granicą. Takie przynajmniej odniosłem wrażenie, a może nie, może, może się mylę, może po prostu źle pewne rzeczy odczytałem, ale nie wiem. To Białe Miasto, szczerze mówiąc, do, do niczego mi nie pasowało, więc rozumiem, że to jest jakaś taka antyteza Czarnego Miasta, tak? Bo, bo jakby inaczej je interpretować, przyłożyć jakoś do konkretnych miast, to szczerze mówiąc nie wiem, rozkładam tutaj ręce, no nie jestem w stanie z niczym go skojarzyć. Dobrze, trochę może taka łyżka dziegciu do, do, do całej tej opowieści. Właśnie przy Białym Mieście to mnie tak najbardziej chyba uderzyło, że czasami autorce zdarza się posługiwać takimi bardzo ostrymi stereotypami. To, to widzimy właśnie w opisie tego, tego Białego Miasta, gdzie mamy no, obywateli, ludzi, którzy tam mieszkają, którzy są no, tacy właśnie, no może nie są źli, ale są przygnieceni przez to zarabianie pieniędzy, tacy jałowi, lecący na to, co modne, pozbawieni trochę jakiejś głębi, uczuć i tak dalej. No a gdzieś tutaj właśnie kryje się ten świat niewidzialnych emigrantów, który jest barwny, kolorowy, multikulturowy i taki właśnie wspaniały i tak dalej, i tak dalej. Trochę mnie to tak, no nie wiem, zraziło. Chociaż no może, może właśnie tak jak mówiłem, chodzi o pewną antytezę y, tych ziem polskich odzyskanych, które są tak źle ukazywane w naszej literaturze, więc takie odwrócenie, że skoro tutaj mamy tę brzydką rzeczywistość, ale ładnych ludzi z ładnymi wnętrzami, to tam po drugiej stronie będziemy mieli tę piękną rzeczywistość, piękne, czyste ulice, ale ludzi, którzy nawet nie tyle, że są brudni w środku, co w ich środkach, w ich środku jest niewiele jest. O.
Tak bym to powiedział. Z drugiej też strony mamy tą legendę założycielską, która trochę mnie uwiera i wiem, że oglądają mnie tutaj często konserwatyści, was też pewnie trochę będzie uwierała, bo pojawia się właśnie święty Jacek w dość niekorzystnym świetle ukazany i oczywiście opowieść o wiedźmie, która wcale nie była zła, o linczu na niej i tak dalej, i tak dalej. No, rzeczywiście, czy rzeczywiście aż tak trzeba było jechać ostro? Nie wiem, jakoś tak trochę mnie to ubodło. Z drugiej jednak strony mamy później przepiękną opowieść, która się już powinna każdemu konserwatyście spodobać, o Dniu Zadusznym i o świecie umarłych, w którym ludzie biorą udział w, po drugiej stronie, ludzie zmarli biorą udział w pięknej mszy świętej w kościele, więc no może, może po prostu ta, nie wiem, ta jedna legenda e, trochę jakoś prostuje mi wizję tej książki po tej drugiej legendzie, a może też chodzi o to, że, e, że te, te dwie historie opowiada no, czarownica, psycholożka, więc, więc może w tej pierwszej części wyszła gdzieś tutaj jej jakaś taka, no nie wiem, solidarność z czarownicą inną z przeszłości. E, Trudno powiedzieć, nie jest tego dużo, nie przeszkadza to za bardzo w czytaniu, jeżeli się będziecie tak umieli zupełnie, zupełnie oderwać od poglądów, ale też z drugiej strony no, no nie jest tak, że, że ta książka to jest jakoś bardzo zjadliwa, światopoglądowo i zła. Nie, absolutnie nie. No chyba, że ktoś, yy, chyba, że ktoś wodą święconą pryska, jak widzi Junga, no to, to wtedy tak, to wtedy no, może trochę przeszkadzać, ale wydaje mi się, że nie ma się naprawdę o co oburzać. Zbliżając się powoli do finału tej recenzji, o jeszcze jednej ważnej sprawie muszę wspomnieć. Porównywałem Czarne Miasto do książek Neila Gaimana, ale muszę jeszcze porównać ją do jednej, może dwóch książek, żeby, żeby o pewnych rzeczach wspomnieć. Otóż, jeżeli chodzi o klimat, to gdzieś z tyłu głowy w czasie czytania dźwięczał mi Wroniec Jacka Dukaja. I teraz tak, jeden z moich znajomych internetowych, jeżeli słucha, to pozdrawiam serdecznie, napisał o Wrońcu coś takiego, że no bardzo fajna opowieść, ale, ale po co ona w ogóle powstała? Poza tym, że jest historią o stanie wojennym dla dzieci. No to w zasadzie po co? Do czego to wszystko dąży? I ja przez trzy czwarte Czarnego Miasta też sobie takie pytanie zadawałem. Na końcu dostałem odpowiedź. Jest to książka o śmierci. Jest to książka o śmierci, o pogodzeniu się ze stratą i, no i w sumie tyle. No, wystarczająco oczywiście, tylko pytanie brzmi, czy ta nieco naiwna fabuła gdzieś nam tego przesłania no, nie spłyca. Trochę tak.
Trochę na pewno tak, ale nie na tyle, żeby to mi mogło przeszkadzać. Bo oczywiście wiadomo, że ja mogę sięgnąć po Radkę Franczak i Serce i wtedy dostanę ciężką psychologiczną odpowiedź, opowieść o umieraniu i o godzeniu się z stratą najbliższych. No ale rany, no nie, nie każda książka musi tak wyglądać, która podejmuje ważny, ważki temat. Więc tutaj ten miks takiej właśnie lekkiej, przyjaznej narracji i poważnego tematu wydaje mi się przemyślany i uzasadniony. No ja nie wiem, ja nie wyznaję tej zasady dekorum, że jak są bardzo poważne tematy, to musi być taka ciężka, poważna narracja i tak dalej, i tego rodzaju opowieść. Niekoniecznie. Ale zwracam waszą uwagę, że jeżeli ktoś czegoś takiego oczekuje, to może się tutaj nieco zawieść. Ja jednak, ja się nie zawiodłem. Ja tutaj nie, nie widzę problemu, choć być może w pewnych momentach można było nieco bardziej przycisnąć, nieco bardziej ten przekaz tak może znaturalizować chwilami, chociaż oczywiście tutaj scen mrocznych, ponurych, a nawet brutalnych nie brakuje. Reasumując, moi drodzy, reasumując, z czym mamy tutaj do czynienia? Mamy do czynienia na pewno z dobrze napisaną, z dobrze wydaną książką, chociaż parę literówek tam mi się trafiło, ale niewiele. Ładnie, ładnie się, dobrze się to czytało. Z taką opowieścią, która, wracając jeszcze do tego targetu, o którym mówiłem na początku, która powinna się chyba spodobać tym, co nie zawsze czytają fantastykę. Znaczy ta, tacy, którzy po fantastykę sięgają rzadko albo w ogóle. Ale z drugiej strony też nie oczekują nie wiadomo jak poważnej opowieści. Tutaj jedna z, z słuchaczek moich podcastów kiedyś o Radku Raku mi napisała, że to jest taka dobra literatura środka. Ja bym powiedział, że właśnie Marta, Marta Knapik, Knopik, przepraszam, i jej Czarne Miasto to jest dobra literatura środka, bo Radek Rak jest jednak taki trochę cięższy gatunkowo, prawda? Jest bardziej brutalny, dużo bardziej też erotyczny. A tutaj mamy taką znacznie lżejszą opowieść, ale też, no tak jak już wspominałem, o tych dość poważnych sprawach. Więc, więc tym ludziom zdecydowanie bym polecał. Porównywałem już do, do Neila Gaimana i jakby gdyby to gdzieś pomiędzy książkami Gaimana ustawiać, to jest to na pewno książka słabsza od Nigdzie bądź, ale już lepsza od Księgi Cmentarnej, bo pewnych takich uproszczeń z Księgi Cmentarnej Marcie Knopik udaje się uniknąć. Więc Ja polecam, jeżeli macie ochotę na coś takiego, o czym mówiłem wcześniej, to nie bójcie się, to powinna się Wam ta książka spodobać. Daję wysoką ocenę, naprawdę daję wysoką ocenę, bo to jest, to jest dla mnie wymarzony debiut. Jeżeli ktoś chce robić właśnie w fantastyce, w realizmie magicznym, w takich sprawach, to to jest debiut wymarzony. Niewolny od błędów, niewolny od rzeczy, które można poprawić, ale bardzo ciekawy. Nie jestem może aż tak zachwycony tą książką, jak, jak blogerzy i vlogerzy w Polsce. Dla mnie to by było takie siedem i pół, osiem na dziesięć, no tak osiem powiedzmy na zachętę, takie siedem i pół na dziesięć to idealna ocena, więc fajna książka chyba na tę porę. Fajne odczarowanie tej, tej trochę gorszej Polski, bardzo ciekawa opowieść i, i książka, którą można określić mianem, o właśnie, klimatyczna. To jest takie idealne słowo chyba oddające Czarne Miasto. Więc, więc tyle ode mnie. No, napiszcie, jeżeli czytaliście, napiszcie, jeżeli się chcecie zabrać za czytanie. Bardzo będę wdzięczny za każdy komentarz. Jeżeli ktoś tu jest pierwszy raz, to oczywiście też zachęcam do subskrypcji. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze bez pardonu.